Right, Maurizio, now, now it's the time.
Totally in the left, no?
You need to say something in Italian for our Italian viewers, if there are any.
What?
In Italian.
Yeah, what?
I don't know. I, I don't speak Italian. How, how would I know?
Uh, I don't know. <laughs> I forgot Italian.
I'm looking for.
Maurizio był naszym kierowcą i przewodnikiem po Sardynii. Dzięki niemu mogliśmy skosztować lokalnych przysmaków i zjeść wspaniałą pizzę. Dlatego postanowiliśmy odwdzięczyć się mu, zabierając go na krótki, dwudniowy rejs. Popłynęliśmy do zatoki Capo Caccia, którą mijaliśmy, wpływając do Fertilii. Spędziliśmy noc na kotwicy w malowniczym otoczeniu klifów, skał i krystalicznie czystej wody.
Płyniemy właśnie z Alghero do Castelsardo. I cóż, wypłynęliśmy rano, wcześnie rano. Chcemy zdążyć przed nadchodzącym Mistralem, który przyniesie wysokie fale i chyba nam się to udało. E, właśnie e, minęliśmy taki piękny archipelag wysp e, na północy, na północnym zachodzie Sardynii. E, I jedną z tych wysp, Isola Piana, można opłynąć od południa albo od północy. My zdecydowaliśmy się to zrobić od północy, ponieważ jest to trochę szersze e, przejście. No i cóż, było bardzo fajnie, troszkę, troszkę wąsko, troszkę płytko, ale piękna woda, po prostu e, lazurowe, lazurowy piasek, nie, woda lazurowa, e, przejrzysta, widać było piasek, widać było dokładnie dno, aż trochę się obawiałem, czy tam nie jest za płytko. No i cóż, cóż teraz płyniemy do Castelsardo. E, tam dołączą do nas nasi specjalni goście, ale myślę, że o tym jeszcze e, opowiemy i jeszcze ich pokażemy. A przed nami jeszcze pięć godzin płynięcia. Płyniemy sobie takim pięknym baksztagiem, e, nawet czasami pięć węzłów, e, więc jest to bardzo przyjemny przelot.
Czemu mi oddałeś taką wolną łódkę?
Kto kierowcą jest?
Kto kierowcą jest?
A gdzie jest kierowca?
Kierowca dojeżdża już do
A czekaj, bo tego Trzaskowskiego słychać tam.
Castel Gandolfo.
Czy on ma timer?
Jak się słucha debaty prezydenckiej?
Fantastycznie, no tutaj szczęśliwie udało nam się znaleźć korzystną ofertę internetu, internetu bez limitu we Włoszech, także używamy sobie i w związku z tym, że dzisiaj płynęliśmy cały czas blisko brzegu, to mieliśmy prawie cały dzień Wi-Fi na łódce. No i oglądamy teraz debatę stronną.
Powiedzieć, że jesteśmy zabiegani, to chyba e, słabe określenie. Ostatnie kilka dni były no, dość szalone. E, w poniedziałek wypłynęliśmy z e, Alghero do miejscowości Castelsardo. E, był to dość długi, ale przyjemny e, przelot. Od wtorku mamy gości, odwiedzają nas rodzice Wojtka i już od rana mieliśmy kilka przygód. Między innymi musieliśmy wymienić kabel od skrzyni biegów, który nam się niestety zerwał. Także wymagało to <laughs> rozłożenia na praktycznie naszej koi do zera i, i przeciągnięcia nowego kabla. Oprócz tego właśnie wynajmowaliśmy auto, Wojtek odbierał swoich rodziców z lotniska. No i też byliśmy w centralnej części wyspy, ponieważ nasz kolega Maurizio odebrał za nas pakiety wyborcze, które nadaliśmy na jego adres. Więc jeszcze <laughs> mieliśmy temat głosowania i, no i tego, że po pierwsze chcieliśmy zagłosować, a po drugie chcieliśmy zrobić to szybko, żeby nasze pakiety dotarły na czas do ambasady w Rzymie.
Wypożyczyliśmy samochód i przyjechaliśmy do Orani w środku Sardynii, do rodzinnej miejscowości Maurizio, który był na tyle miły, że odebrał dla nas karty wyborcze. Dlatego już jutro możemy zagłosować, postawić krzyżyk w jednym z dwóch pól i wysłać i trzymać kciuki za to, żeby dotarły na czas do ambasady.
We gonna eat. Maybe pizza. It's open.
Teraz jesteśmy już w archipelagu Isola Piana, w tej lazurowej wodzie, w tej pięknej lagunie. Jest to około cztery godzinki od Castelsardo. No i był to naprawdę też przyjemny fragment do przepłynięcia razem z rodzicami Wojtka, także z tego, co mówią, bardzo im się podobało, ale myślę, że jeszcze sami tutaj się na pewno wypowiedzą na ten temat.
Chyba że będzie stawił tak jak teraz i plecami machał. Mogę siadać.
Możemy zamontować, jeśli chce pan przepłynąć.
A nie, lepiej wykorzystać to, co jest teraz.
Dawaj na bombę. Nie ma co ryzykować, że klasie.
Ej, koledzy.
Wypłynie czy nie? Ale tam wypłynęła.
Dobra, płynę.
Dawaj Jola, pokaż nam, jak głęboko potrafisz zanurkować.
Jak potrafię zanurkować głęboko?
Tylko tak, żeby ci uszy nie eksplodowały.
To teraz jestem trochę zmęczona, to się może nie udać, ale spróbuję.
To jest pewien paradoks, bo chciałem powiedzieć Joli, że mówi za cicho, bo nie zjadła śniadania, ale z kolei jakby zjadła śniadanie, to przecież nie mogłaby pływać w wodzie. No proszę, to było...
Ale umiem zejść na dno.
To było bardzo... Uuu, czy to jest piasek?
Nie wiem, ile to jest metrów, ale uszy mi eksplodowały.
A ja w międzyczasie opowiedziałem ciekawy paradoks. Kochani, to już koniec. Na Moonshine próbują się wdrze- wedrzeć jakieś zombiaki.
Witam. Jest piątek, dziesiątego lipca. Jesteśmy na jachcie Moonshine. Płyniemy właśnie z kotwicowiska pod Stintino do portu w Castelsardo. Piękna pogoda, dobre warunki. Za sterem mój mąż, Adam. Pozdrawiam.
No, teraz się ten wyprostuj i ładnie stój. I steruj. Tym kręć tym sterem, ale
Bo to jest filmik. Także nie kręcić rękami, żeby było widać, że coś się robi.
to do... Proszę, ale pędzimy. Pięć węzłów na samych żaglach. Bur, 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 bur.
Tata prowadzi.
Trzy, dwa, jeden, go.
Pozdrawiamy z Sardynii.
I'm looking for.